Wszystkiego dobrego dziś Wam życzę, razem z mimozami, od których jesień się zaczyna, bo dzisiaj to my zrobimy herbatkę z nawłoci naszej polskiej zwyczajnej. Taka ona piękna, żółta, a ona to przecie jest skarb nasz, bo taka ta nasza żółta nawłoć, to ona i układ pokarmowy wspomaga i ma działanie przeciwzapalne, że to lepiej wy się czuli będzieta. A to i problemy skórne może wam polepszyć, więc wy możecie sobie wziąć, postawić taką szklanicę, wrzucić do niej tej nawłoci i zalać trochę wodą gorąco. Zobaczcie, jakie piękne. Widzicie, jak to nasza piękna polska nawłoć. I teraz 15 minut pod przykryciem paszta i smacznego.